Co to za miejsce?
Możemy to nazwać przestrzenią.
Czy to jest sen?
Można tak powiedzieć.
Ja nie rozumiem. Czy ja umieram?
Nie, masz jeszcze sporo czasu, ale pomyślałem, że przydałaby się wizyta. Dawno się nie widzieliśmy, prawda?
Właściwie to tak, ale myślałem, że minie dużo czasu, zanim znów się zobaczymy. Wiesz, to co się stało, ja naprawdę nie chciałem, żeby tak się skończyło.
Kto by chciał? Zwykły wypadek i tyle.
To przecież ja powinienem. Codziennie boli mnie to, że nie zdążyłem, nie wiedziałem, nie zauważyłem. Czy dalej czujesz ból?
Tutaj nie ma bólu.
No, jak tu jest?
Na pewno nie jest tak, jak sobie to wyobrażają ludzie. Myślę, że wielu by się zawiodło.
Ale nie ma wojen.
Nie ma wielu rzeczy, które znamy, ale za to są inne, nowe i dobre. Ale nie muszę tu zostawać.
Nie musisz? A gdzie możesz sobie pójść? Na ziemię?
Tu raczej już nie wrócę. Mógłbym podróżować, ale poczekam na ciebie.
Gdzie będziemy podróżować? Gdzieś, gdzie nie ma chorób, głodu, ani granatów?
Ani granatów.